Za miejscowy ring, czyli tego Pucharu Polski. Wojewódzkiej Podlaskiej w powiecie sokólskim, w mieście Sokółka. Prezes Podlaskiego Okręgowego Związku Bokserskiego, niezwykle skromny, ten, który nigdy nie chce mówić, ale jakże pracowity człowiek, który powoduje, że Sokółka w tym ostatnim kwartale tego roku staje się pięściarską stolicą Polski. Tomasz Włodarczyk, wielkie brawa! Drodzy Państwo, bardzo serdecznie oczywiście witam radnych gminnych, radnych powiatowych, dyrektorów zakładów oświatowych, szkół podstawowych, szkół średnich z powiatu sokólskiego i wszystkich zaproszonych gości, a z nami jest także olimpijczyk, wielokrotny mistrz Polski Grzegorz Kiełsa. Wielkie brawa oczywiście. Drodzy Państwo, zanim do tego ringu jeszcze zaprosimy Joshua Kowalka, to najpierw czas na oficjalne otwarcie historycznie rekordowej imprezy w Sokółce. Bardzo proszę, żeby głos zabrał Łukasz Kozieńko, wicestarosta sokólski.
Szanowni Państwo, Panowie Prezesi, Panie Radny, w imieniu własnym oraz starosty sokólskiego chciałbym Państwa powitać serdecznie na gościnnej ziemi sokólskiej. Cieszymy się bardzo, że po raz kolejny takie zawody tego typu, ale oczywiście na taką skalę odbywają się u nas w Sokółce. My jako powiat sokólski oczywiście jesteśmy otwarci na różnego rodzaju akcje, ale poprzez wszystkie te działania, które teraz się odbywają u nas, związane z boksem, no, jesteśmy dumni, że możemy dołożyć jakąś cegiełkę do tego typu wydarzeń. W tym miejscu chciałbym serdecznie podziękować panu Tomaszowi Włodarczykowi, mojemu też koledze z Rady Powiatu Sokólskiego, za organizację tylu wydarzeń związanych z boksem i na taką skalę, jakie mają miejsce w tym roku. Duma nas rozpiera i zapewniamy Państwa, że jako powiat sokólski zawsze będziemy wspierać boks, bo Sokółka boksem stoi, powiat sokólski boksem stoi. Dziękuję bardzo, życzę Państwu osiągnięcia jak najlepszych wyników, dla wszystkich zawodników życzę wytrwałości, sędziom trzeźwego Oczywiście wszystkich walk i mam nadzieję, że w niedzielę będziemy mogli się spotkać wspólnie cali i zdrowi na wręczeniu nagród. Wszystkiego dobrego i życzę Państwu miłego pobytu na ziemi sokólskiej.
Dziękuję bardzo. Łukasz Wójt, Starosta Sokólski. Drodzy Państwo, sponsorem generalnym połączonych Pucharów Polski U15, U17 jest oczywiście województwo podlaskie, które jest zarazem głównym organizatorem tej imprezy. Bardzo proszę, by głos zabrał radny województwa podlaskiego, Paweł Wilkowski.
Panie Starosto, Szanowni Państwo, trenerzy, ale przede wszystkim zawodnicy. Województwo podlaskie od lat bardzo mocno wspiera zmagania sportowe, również te dotyczące boksu. Cieszę się, że tutaj właśnie w Sokółce już od lat odbywają się cykliczne imprezy, za które odpowiada Łukasz Potapczyk. Bardzo serdecznie Tomku dziękuję, bo bez Twojego zaangażowania, bez Twoich działań, ale także bez wsparcia powiatu sokólskiego, który włącza się właśnie w te przedsięwzięcia, to by było niemożliwe. Ale widząc tak wspaniałych tutaj ludzi, województwo podlaskie oczywiście zawsze jest otwarte, zawsze będzie otwarte i wspierać tego typu przedsięwzięcia. Dlatego chciałbym wszystkim zawodnikom życzyć sportowych zmagań, a kibicom wspaniałych atrakcji do oglądania właśnie pojedynków. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo. Paweł Wilkowski, radny województwa podlaskiego. Drodzy Państwo, w imieniu prezesa Polskiego Związku Bokserskiego i Zarządu Polskiego Związku Bokserskiego, członek zarządu Zbigniew Małerzewski.
Dzień dobry Państwu. W imieniu prezesa Polskiego Związku Bokserskiego Grzegorza Nowaczka bardzo gorąco chciałbym podziękować dla Urzędu Marszałkowskiego, czyli pana marszałka Łukasza Takoryma, jak również pana starosty Piotra Reczko za wsparcie finansowe Pucharu Polski U15 U17. Dziękuję również Tomkowi Potapczykowi, prezesowi Podlaskiego Okręgowego Związku Bokserskiego i trenerowi bokserskiego UKS Boxing Sokółka. I w szczególności dziękuję bardzo wszystkim zawodniczkom, zawodnikom, trenerom, sędziom za tak liczne przybycie na Puchar Polski U15 U17 Sokółka 2025. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, Zbigniew Małerzewski, członek zarządu Polskiego Związku Bokserskiego. Drodzy Państwo, sędziami głównymi, tak jak powiedziałem, są jedni z najbardziej doświadczonych zawodników boksu olimpijskiego, Stanisław Zatykowicz, który w swoich latach startuje z ringu, był sędzia Igrzysk Olimpijskich w Tokio i sędzia główny tej imprezy Sławomir Kuciara. Bardzo proszę.
Dzień dobry, witam serdecznie. Pozwólcie Państwo, że tradycyjnie złożę meldunek. Panie starosto, o czym nie mówię, Sławomir Ślusarek i Stanisław Zolkowicz meldują gotowość 600 zawodników, w tym 503 zawodników i 56 zawodniczek, 16 sędziów, 5 delegatów sportowych i 2 delegatów technicznych gotowych do przeprowadzenia Pucharu Polski w kategoriach wiekowych U15 i U17.
My również proszę Państwa, co na sam koniec, zanim zaproszę tutaj do usytuowania, zostawiłem człowieka, który jest potwornie zmęczony, ale jakże szczęśliwy, bo tyle ludzi przyjechało na taką imprezę, a w Sokółce klimat jest wspaniały, wyjątkowy i wszyscy, pomimo nawet ciężkiego dnia, zdecydowali tutaj przyjeżdżać. Tomku, bardzo proszę, Tomasz Włodarczyk, prezes nie tylko KS Boxing Sokółka, ale Podlaskiego Okręgowego Związku Bokserskiego.
Dzień dobry Państwu, witam ponownie na ziemi sokólskiej w województwie podlaskim. Witam serdecznie kolegów trenerów, zawodników, sędziów i działaczy. Witam wszystkich obecnych tutaj gości zaproszonych przeze mnie. Bardzo mi miło gościć Was ponownie na otwarciu kolejnej imprezy rangi mistrzowskiej. Dziękuję wszystkim uczestnikom, dziękuję swojemu zarządowi klubu, który wspiera i pomaga funkcjonować na co dzień wszystkim naszym zawodnikom. Dziękuję osobom, które przyczyniły się do tego, że ta kolejna impreza odbywa się właśnie w Sokółce. Życzę wszystkim dobrych walk, przede wszystkim, aby każdy zawodnik wrócił do domu cały i zdrowy. Dziękuję za przybycie wszystkim. Widzimy się niedługo na kolejnych zawodach.
Czyli idziemy, to nie jest koniec. Tomasz Włodarczyk, prezes Podlaskiego Okręgowego Związku Bokserskiego, człowiek instytucja dla pięściarstwa w tej części Polski. Nie podziękował swojej żonie Agnieszce, ale przypomniał, że będzie zrobić, także Agnieszko, serdeczne podziękowania od męża za to, że wytrzymujesz te trudy kolejnych i mistrzowskich imprez. Drodzy Państwo, zapraszam do tego ringu pod przewodnictwem księdza doktora Zbigniewa Dudka skład do modlitwy na otwarcie mistrzostw, a ten skład stanowią Zuzanna Stalikowska, zawodniczka Boxing Sokółka, Marcin Żelazowski, w imieniu sędziów Maciej Klocela, w imieniu zawodników i trener Paweł Pasiak, w imieniu trenerów. Oddaję mikrofon ksiądz doktorowi Niebyle.
Bardzo proszę o powstanie. Dziękuję bardzo. W imieniu sędziów modlitwę będzie czytał pan Marcin Żelazowski z Wołomina.
Boże, pragniemy jak niegdyś król Salomon prosić Cię o dar mądrości, abyśmy sprawiedliwie podejmowali decyzje sędziowskie. Tak wiele zależy od nas. Strzeż nas od pomyłek, które mogą wypaczyć wyniki zawodów. Daj pewne oczy i sprawny umysł, abyśmy swoją postawą przyczynili się do sportowego przebiegu rywalizacji. Daj siłę, abyśmy nie ugięli się pod presją trenerów lub kibiców, gdy trzeba podjąć trudną, ale właściwą decyzję. Bądź z nami, Panie, sędzio sprawiedliwy, teraz i na wieki wieków. Amen.
W imieniu trenerów pan Paweł Pasiak z Suwałk.
Najlepszy nasz Ojcze, chcemy prosić Cię za drużyny, które nam powierzyłeś. To wielka odpowiedzialność. Pomóż nam mądrze pokierować tymi młodymi ludźmi, byśmy przez właściwy trening przyczynili się do rozwoju ich sportowych umiejętności. Pozwól nam być dla zawodników wzorami godnymi naśladowania. Niech przez spotkania z nami nie tylko osiągają jak najlepsze wyniki sportowe, ale też staną się bardziej prawi, szlachetniejsi, uczciwsi. Przepełnij nasze serca miłością, abyśmy budowali w drużynie poczucie braterstwa i jedności. Panie Jezu, pomóż nam w duchu chrześcijańskiej miłości wypełniać życiowe zadania, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen.
W imieniu zawodników Maciej Klotzera z Krakowa.
Panie, oto stajemy do rywalizacji. Ty znasz nasz trud włożony w treningi, w zmaganie się z przeciwnościami. Ty wiesz, jak dużo czasu poświęcaliśmy, aby należycie przygotować się do dzisiejszego dnia. Prosimy Cię, Boże, pozwól nam osiągać jak najlepsze wyniki. Tak wielu ludzi patrzy na nas z nadzieją, że ich nie zawiedziemy. Nasze rodziny, trenerzy, kibice. To im zawdzięczamy tak wiele, chcemy przynieść im satysfakcję i radość przez udany występ.
W imieniu zawodniczek Zuzanna Stańkowska z Sokółki.
Panie, prosimy Cię też za naszych przeciwników. Nie daj nam zapomnieć, że to nasi bliźni. Pomóż nam obdarzyć ich należytym szacunkiem, także wtedy, gdy okażą się od nas lepsi. Pomóż nam panować nad sobą. Zachowaj od kontuzji i wszelkiego niebezpieczeństwa. Amen.
Dziękuję bardzo, drodzy Państwo. Chciałbym jakąś stałość się zakończyć. Musi być ta formuła, że ten Puchar Polski U15, U17 w Sokółce jest otwarty. Ja bardzo proszę, żeby zarówno pan Paweł Nowakowski, jak i pan Łukasz Owsiejko zrobili to wspólnie. Panowie, bardzo proszę.
Puchar Polski U15 U17 uważamy za otwarty.
Dziękuję bardzo, proszę Państwa, poprosimy o muzykę, a już teraz.